Siemano, tutaj Miłość. Dzisiaj będziemy robić koktajl ze swojskich papierówek i wody. Także zaczynamy. Za chwilę może tu być mama, Laura, wszyscy mogą przyjść, bo zaczął padać deszcz. Ale dobrze. Póki jestem sam, to zróbmy ten koktajl. Albo zróbmy nawet koktajl z nie papierówek, tylko z jabłek ze sklepu. Także zaczniemy od miksera. Miksera. Tu dam was. O, widzowie, sprawdzę, czy mnie widać. Widać. Także widzowie, jestem tu. Będziemy teraz to robić. Wlewamy wodę gazowaną. Żywiec strój. Także wlewamy. Nie żałujemy wody. I będziemy... Z papierówek lepiej nie róbmy, bo takie niedojrzałe troszkę. Znaczy dojrzałe, ale wiecie, malutkie są. A tutaj zróbmy z kupnych jabłek. Po prostu z kupnych. Czyli o z takich. Papierówki w następnym filmie może będą, może nie. A my musimy właśnie pokroić jabłko. Mam tu taką krojalkę, czy jak to się nazywa, do jabłek. I nią będziemy kroić sobie jabłka. Zamiast nożem. Ale prysło. Dobrze. Mamy. Robię cięcie. Czekajcie. Już jestem. Ustawiam was z powrotem. Mamy już gotowego kwiatuszka z jabłek. Wrzucamy po jednym. Taki, żeby nie chlapło tak bardzo, nie marnujemy niczego. Tak, czy jedno jabłko wystarczy? Nie, chyba dwa jednak musi. Zróbmy z dwóch. Ojej. Dobra, mamy. Teraz musimy wyjąć to i wziąć jabłka. Może będzie część druga, bo pewnie się urwie nagranie, także przygotujcie się. A może zdążę, nie wiem. Dolejmy wody.
Nie chcę, żeby była gazowana, ale niestety nie mam innej, ja tylko gazowaną lubię wodę. Dobra, mamy. Może wygazuję w tym czasie, zanim ja to zrobię. Posprzątamy. Także sprawdzę, czy się nie urwało. Dobra. Zrobię cięcie i za chwilę wracam. Dobra, jestem. Ok, mamy już cukier. Żeby nie było też mega taki kwaśny, damy parę łyżek. Nie mamy go zbyt dużo, bo się skończył, jak widzicie. O, zaczęło gazować. Trzy, no niecałe cztery. Teraz będziemy miksować. Dobra, sorry za dźwięki w tle. I będziemy miksować. Chyba już git. Czekajcie. Dobra, jestem, mam już kubek. I przelewamy. Pachnie dobrze. Trzy smakuje dobrze. No. Jeszcze nie tak bardzo spróbowałem. No, polecam. Dobra. Będziemy kończyć. Dzięki. Pa.